Hejka widzowie, dzisiaj będzie, będę niewidoczny, bo po prostu kamera mi tak szaleje, że na się postanowiła kamera wyłączyć, ale w sumie już wolę bez kamery, żeby no nagrać, chociaż ten film miał być Overpass, ale
City Hall.
What a beautiful day.
nagrywałem go chyba z siedem razy i no po prostu się nie dało, bo wariowała kamera, tak wam pokazałem ostatnio na shorcie, tylko jeszcze gorzej.
I love this sunny weather.
No ale ważne, że jakaś gra jest.
What? Oh, hey.
No na ten pasażer ma ważny bilet, ten niestety również i ten również.
Here you go.
Dobra, dzisiaj będzie linia dziewięćdziesiąt. O, tutaj macie, gdzie jedziemy, skąd jedziemy, no i tak dalej. Autobus Iveco, dobra. Okej,
Main Station.
już dzisiaj w miarę wcześnie tak rano nie nagrywam. Znaczy jest siódma, ósma siedem, a zacząłem o siódmej nagrywać się. I próbowałem, żeby no w końcu się udało i mam nadzieję, że to się będzie ostatnia próba. Co prawda pełny, niewidoczny, no ale wolę już tak, niż żeby filmu dzisiaj nie było. Eee, no, postanowiłem Bus Simulator, no, no bo skoro jak Overpass odmówił posłuszeństwa nagrywania, no to przynajmniej Bus Simulator nie odmówił posłuszeństwa i już. Dobra. Mm. Okej, o mój kolega, pomagamy mu. Hmm. My tak zawsze sobie mrugamy światłami, jeśli się zobaczymy oczywiście. <clears throat> Widzowie, powrócił śnieg. Znowu. Dzisiaj mają być nawet takie leciutkie burze, tak mi mapa pokazywała. Ale nie wiem, czy to prawda. Mm, ma padać cały dzień, jutro ma być deszcz, więc... Dobrze, że wczoraj zdążyliśmy z Merlinem pójść na spacer. No bo dzisiaj byłoby to nierealne. A wczoraj, słuchajcie, wrócił taki ubłocony z tego spaceru, tak się w błotko tarzał. Czegoś ciekawszego nie nagrywałem, bo mi się nie chciało. Eee, no ale wrócił tak brudny, że szok. Tam jest kolejny przegugowiec, oczywiście, że mu macham. Ale on mi nie macha. Dobra. Przystanek Dworzec Główny to jest moje ulubione skrzyżowanie, bo patrzcie, tutaj jak zmienię pas, to trzeba od razu zmienić pas na prawy i to jest takie fajne. Dobra.
Pasażerowie wsiadają. Dawno nie było święta narodowego, no ale no nic na to nie poradzę, to nie ode mnie zależy. Kiedy jest, to od gry. Jeszcze nie, chyba raz nagrywałam święto narodowe, ale bardzo rzadko jest tutaj. E, dzisiaj będę również jakieś misje wykonywać, żeby odblokowywać e, przystanki, bo mam, no mam ich trochę, ale chcę więcej. <laughs> Żeby wam coś nowego nagrać, bo już to trochę jest nudne, prawda, że ciągle to same rejony.
Yesterday was perfect. I spent the afternoon at the Lido and then partied all night at the old sawmill.
I ja też chciałbym coś nowego y, poznać.
Lucky you. I had to work yesterday.
A, no ale dobra, y, słuchajcie, tej krzyżówki nienawidzę, bo po prostu to jest lewo skręt. Jak ktoś idzie w lewo, no musi ustąpić, co ja tam prosto, a tam jest zakaz wjazdu.
Marbles, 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 marbles.
Y, ja się spóźniam na Aleja Horsemil.
After a while, it stopped sounding like a word.
Y, no i po prostu ja tego krzyż- skrzyżowania nie lubię. A jeszcze patrzcie, jak tutaj stoją za mną, no po prostu masakra. Ale jak na złość nikt w lewo nie skręca, więc mełnę ja tym pierwszym moi. Patrzcie, oni idą prosto w lewo, w prawo, no wszędzie. I muszę się na, na zielonym zatrzymywać i przez to się po prostu spóźniam na przystanek właśnie o ten. Niby jest blisko, ale nieraz się o dwie minuty spóźniłem, bo lewo skręty to po prostu nienawidzę.
What a beautiful day.
E, dobra, zamykamy drzwi, potrójny i sprawdzam ponownie bilety, bo jest, są nowi
I already showed you my
Of course.
pasażerowie.
Here you go.
Here you go.
Co mam nadzieję, że będzie z nich chociaż dwóch
You saw my ticket already.
Of course.
gapowiczów albo gapowiczek.
Oh no, I lost it.
No o, jest jedna gapowiczka, dobra.
Hold on.
tysiąc sto dwadzieścia euro, no dobra. Chociaż jedną mamy gapowiczkę, chociaż jedną, no nie przepuściłyśmy, no to ja ci dam. <laughs> Bo tutaj mam w zasadzie pięć zatrudnionych kierowców autobusów, żeby mi e, zarabiali po prostu pieniądze. I tak mam e, mega dużo, mam siedemdziesiąt dwa, czterysta siedemdziesiąt jeden, czterysta sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt euro. Więc no tak czy siak jest sporo, ale jeszcze chcę więcej. Kiedy miałem na dwieście dwadzieścia dwa. Hmm. E, dobrze, że tak subskrybujecie mój kanał, bo mam już dwieście trzydzieści osiem, wczoraj miałem raz dwieście trzydzieści dziewięć, więc mega fajnie i zachęcam was do zasubskrybowania kanału.
Yeah, I saw it too.
E, jutro będzie prawdopodobnie Farming Simulator dwadzieścia dwa.
E, ale to mówię, prawdopodobnie, jak nie, no to będzie e, overpass, jeśli kamera mi nie będzie wariować, ale mam nadzieję, że tak nie będzie.
That goat in the last episode of Winter Passion was a bit close.
I Szymon będzie mi musiał dodać pieniądze do farminga, bo dodał mi ostatnio dwa miliony, a już mam sto trzydzieści sześć, bo tyle wydawałem na te kury, domy, domy i tak dalej, i tak dalej. No a tam wszystko trochę drogie jest. Ym. I już na nic nie mogę, słuchajcie, kupować. <laughs> Więc yy, ja dzisiaj będę jakieś może zwierzątka ogarniał, ale to mówię wszystko w prawdopodobieństwach, bo tak yy, nie jestem po prostu pewny.
Wow, perfect parking.
Yy, dawno nie nagrywałem, jak jestem niewidoczny, no ale tak musi czasami być, niestety. Ale jutro już mam nadzieję, że będę na jakiejś grze widoczny, jak nie to będę musiał coś zrobić z kamerą albo coś i już. Dobra. Ruch zwalniający. Jedziemy na główny dworzec autobusowy. Tak jest kolejny przystanek. Dobra. Okej. No nie mi tu jedziesz, panie.
<sighs> Jim's birthday party yesterday.
Dobrze, że widzowie się do szkoły nie idzie, bo jest wolny.
I shouldn't have stayed.
Fajnie. Dobra. Okej, no jedźcie, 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 panowie, jedźcie, jedźcie. Jedźcie, jedźcie. Dobra, macie szczęście, że zdążyłem.
Hey, did you see the latest episode of Winter of Passion?
<laughs> Okej, no gdzie mi tam jedziesz, panie?
Yes. Of course, I would never have thought Hans would do that.
<clears throat> No ja nie mogę, co za... No i przed nim mamy czerwony, no niestety. Dobra. Okej. Dobra, kasjera mam wyłączonego, no bo mi się z rana nie chce sprzedawać bilety, biletów. Może w następnych filmach włączę. Ale to się zobaczę, czy, będę, czy będzie mi się chciało i w ogóle. Ehm, widzowie. Eee, bardzo szybko mi ten film zleciał. Mm, napiszcie, jaką grę jutro chcecie, czy Overpass, czy Farming Simulator dwadzieścia dwa, albo jakoś jeszcze inną. Eee, jeśli byście chcieli Farming dwadzieścia dwa, no to muszę zająć się polami, bo tam chyba trzeba nawozić pola, żeby rosły, jeśli tak trzeba, bo nie jestem pewny. Eee, a w Farmingu dziewiętnaście dokupiłem sobie pole osiemnaście, tam koło tego chyba dziewiętnaście, bo no tam to pole jest nieaktywne, miałbym tylko jedno pole i to takie malutkie kupiłem, takie o, troszeczkę podobne do tego dziewiętnaście, więc Dobra, jeszcze będzie chyba jeden przystanek, albo to już ostatni, bo już dobiega końca yy, tego filmu. Yy, no ale to zobaczę, zobaczę. Zależy, gdzie będzie następ-, gdzie będzie następny przystanek. Yy, dobra.
Right on time.
Nie będzie. E, mogę jeszcze nagle dojedziemy do Fol-, Folwark Pikolgorg, czy jakoś tak. Film będzie troszeczkę dłu-, będzie troszeczkę dłuższy, ale tak o dwie minutki może to nic nie zaszkodzi.
I love this sunny weather. The weather is just lovely.
Dobra, i na ostatnim przystanku, jak zwykle, sprawdzę trzeci raz bileciki, więc proszę szykować, kupować, albo coś, o tu rzadko, rzadko ktoś tu przechodzi. Ja lubię, słuchajcie, na tej kamerze, bo mi się kamera nie rusza i nie muszę ją ustawić, no bo tutaj, no to patrzcie, mi się rusza, jakbym jechał mega szybko, no i mi się zruszyła.
Oh, ladybug on my knee.
To mógłby być wypadek. A tutaj mam to, patrzcie, ruszam myszką i się nic nie rusza. Więc no. Linia dziewięćdziesiąt, no jedźcie, panowie, panowie, co tak powoli, ja nie mogę <laughs> długiego filmu nagrywać.
Just one more workday, and I'm off.
Dobra, ja policzę jeden, okej. No nie, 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 bo ja tu muszę zaraz bilety sprawdzać. Ja trąbię cały czas na ciebie, nie słyszysz? Jedź. Jedź. No, musiałem ja podjechać, dobra. Jedziemy. Wbijamy się w ruch.
Is that a...
No, nawet się nie wbijamy, bo nikt nie jechał, więc dobrze. Dobra, na lewo skręt omijamy, zmieniamy pas na inny. Dobra. A wy sobie tam stójcie, ja se jadę. I już. <laughs> Eee, mam imię dla pieska na trybie jednoosobowym.
Ah, can't find my keys.
Eee, jeszcze wam nie zdradzę jakie. Eee, ja już wiem, bo jeden widz mi podał imię. Eee, więc to będzie jeszcze za parę dni. <laughs> Może w tym tygodniu, zobaczę.
I never thought Hans would come back to the family.
Dobra. Rondo i będzie to drugi zjazd. Dobra, bo widzicie, tutaj mam czerwoną kreskę i tam po prostu jechać yy, nie mogę. Więc dlatego pasuje mi misję robić, żeby odblokowywać, odblokowywać dla was nowe rejony.
Oh, that's what you meant.
No, no, oj, tutaj też nie mogę, bo jest czerwone. Yy, no, fajnie byłoby yy, poznać nowe rejony tej mapy.
<clears throat> Dobra, widzę już ostatni przystanek na mojej trasie, znaczy trasa jest jeszcze dłuższa, ale już mi się nie chce nagrywać tego.
Right on time.
No ale jak wsiądą pasażerowie, mm, to sprawdzę bileciki, wiem, że dużo razy sprawdzałem, ale lubię im tak na złość robić, żeby wiedział, że ja jestem ostry kierowca, że sprawdzam, że prawie
Here you go.
I already showed you my ticket.
co przystanek.
Of course, here you go.
Wiem, że już mi pokazywałeś bilet, ale trudno.
Saw my ticket already.
Sprawdzę jeszcze raz.
I thought I had one.
O, gapowiczkę, no proszę, proszę,
Here.
Here you go.
wa warto było yy, sprawdzić.
I already showed it. Hello.
No może jakiś kolejny, no niestety nie.
Here you go.
Dobra, więc to był Bus Simulator osiemnaście, yy, dziewiętnaście, linia dziewięćdziesiąt, chyba dziewiętnaście albo osiemnaście, osiemnaście chyba.
Wait, where did my hat go?
Więc co, hej.